A co gdybym powiedział wam, że w rolnictwie funkcjonuje czarny rynek przynoszący lepsze zyski od handlu narkotykami? Na czym polega biznes, którego nie powstydziłby się sam Pablo Escobar, a co gorsze my jako rolnicy mamy z tym procederem styczność na co dzień, kompletnie nieświadomie. O czym mowa? O środkach ochrony roślin, a konkretnie o czarnym rynku, podrabianej, mieszanej po różnych stodołach lub przemycanej przez granicę chemii, której obrotem zajmują się wyspecjalizowane grupy przestępcze. Zapewne często mieliście okazję spotkać się z super korzystnymi ofertami na popularnych portalach ogłoszeniowych czy targowiskach. Może to właśnie wasze wioski odwiedzają obwoźni handlarze oferujący środki ochrony roślin po zastanawiająco niskich cenach. Czasami w nieoryginalnych opakowaniach, czasami w opakowaniach zastępczych. Środki te często przedstawiane wam są jako towar pochodzący z likwidacji magazynu, czy po prostu jako tańsza alternatywa dla środków dopuszczonych do obrotu w Unii Europejskiej. Na pewno wśród osób oglądających ten film nie jedna osoba miała z nimi styczność. W dzisiejszym odcinku nie będę was przekonywał, czy warto, czy nie warto kupować takie środki. Chciałbym jedynie, aby każdy z was zdał sobie sprawę, jakie konsekwencje może nieść za sobą ich stosowanie. Przychodzą najczęściej pod osłoną nocy. Ich celem są z reguły hurtownie, sklepy lub duże gospodarstwa dysponujące bogatym magazynem środków ochrony roślin. Ich wartość często liczona jest w setkach tysięcy, a nawet milionach złotych. Później przypakowane w zastępcze opakowania z podrobioną etykietą przypominającą oryginał trafią do obrotu za ułamek ceny oryginalnego produktu i będą dystrybuowane po lokalnych straganach, aukcjach internetowych czy oferowane przez obwoźnych sprzedawców. Zorganizowane grupy przestępcze uczyniły sobie z handlu chemią intratny biznes, a kradzież to nie jedyny nielegalny sposób na wejście w posiadanie taniej chemii. Podobnie intratne jest ściąganie środków ochrony roślin z innych rynków i rozlewanie ich w mniejsze opakowania. Środki niewiadomego pochodzenia, bez atestów, bez norm, z nie wiadomo jakim składem, często przelewane są do opakowań łudząco przypominających te od znanych marek. To dzięki temu szemrani sprzedawcy mogą wam zaoferować niższą cenę niż sprzedawca legalnego oryginału w sklepie. Kupujesz tańszy odpowiednik spod lady, bez faktury, dokumentacji i mogłoby się wydawać, że oszczędzasz. Tylko czy tak naprawdę możesz mieć pewność, co tak naprawdę kupiłeś? Ta pozorna oszczędność może cię kosztować utratę plonu, a co za tym idzie pieniędzy, ale to chyba i tak najmniej drastyczna z konsekwencji. Niecertyfikowana chemia może doprowadzić nie tylko do zniszczenia twojej uprawy, ale także do skażenia gleby, wód gruntowych czy zbiorników wodnych, a w najgorszym wypadku może zagrozić także bezpośrednio twojemu zdrowiu. Mogą cię spotkać także konsekwencje prawne. Niszczenie środowiska, wprowadzenie do obrotu kontrabandy, paserstwo czy utrata dopłat.
Warto się dwa razy zastanowić, czy gra jest warta świeczki. Dlatego tak ważne jest, aby kupować środki ochrony roślin od zaufanych partnerów widniejących w rejestrach WIORiN, gdzie możecie sprawdzić, czy podmiot, z którym handlujecie, figuruje jako zaufany sprzedawca. Tam też możecie sprawdzić, czy konkretny środek, który kupujecie, jest w bieżącym roku zarejestrowany dla danej uprawy. Podrobione środki od oryginalnych odróżnić stosunkowo łatwo. Te nieoryginalne będą pozbawione etykiet lub będą naklejone one niechlujnie lub będą posiadały napisy w obcym języku, często wschodnim. I zapamiętajcie, nie ryzykujecie tylko swoim plonem, stawka jest o wiele, wiele wyższa. Opakowania po środkach ochrony roślin to problem, z którym od lat musi radzić sobie branża. Wyrzucanie pustych butelek po chemii stosowanej w rolnictwie razem ze śmieciami komunalnymi jest surowo wzbronione i może grozić poważnymi konsekwencjami. O ich spalaniu w piecu czy wyrzucaniu do lasu już nawet nie wspominam. Jak zatem pozbyć się ich w sposób legalny i co jeszcze lepsze, absolutnie darmowy? Jest na to sposób. Od siedemnastu lat w Polsce funkcjonuje system zbiórki opakowań koordynowany przez PSOR, na którego utrzymanie zrzucają się firmy chemiczne. Puste i wypłukane opakowania wystarczy zanieść do jednego z wielu punktów odbioru, które są z reguły punktami, w których dany środek zakupiliście. Bardzo ważne jest też to, że opakowania muszą być czyste. Po pierwsze, minimalizuje to ryzyko dla środowiska, gdyż z tysięcy butelek mogłaby się uzbierać pokaźna ilość czynników aktywnych, a po drugie nie marnujecie chemii, którą zakupiliście. Dlatego tak ważne jest, aby dokładnie trzykrotnie wypłukać opakowanie i sto procent jego zawartości zaaplikować do opryskiwacza. Tak przygotowane butelki możecie bezpłatnie odnieść do sklepu, w którym je zakupiliście. Praca przy środkach ochrony roślin wymaga zachowania szczególnej ostrożności. Przede wszystkim powinniśmy zacząć od zapoznania się z dołączoną do opakowania instrukcją obsługi. To tam znajdują się wszelkie niezbędne informacje dotyczące stosowania. Między innymi karencja, prewencja i ochrona osobista. Nieważne, czy posiadamy nowoczesny, zaawansowany, czy może też prosty, starszy opryskiwacz. Zarówno przy korzystaniu z jednego czy drugiego należy zastosować ubrania ochronne. Zdecydowanie podstawowym elementem stroju ochronnego są rękawice. Specjalne, przeznaczone do kontaktu z chemią rękawice z nitrylu, z długimi mankietami i flokowane. Do tego kombinezon jednorazowy lub wielokrotnego użytku kategorii trzeciej typu czwartego lub szóstego. Do dostania w każdym lepszym sklepie B H P. Buty wykonane z nienasiąkliwego materiału, na przykład z gumy. Ważne, aby nogawki kombinezonu były założone na buty. Podobnie rękawy założone na rękawice i szczelnie zaciśnięte. Kluczową częścią stroju jest także maska filtrująco-pochłaniająca z filtrami P dwa A dwa, która uchronić ma układ oddechowy przed kontaktem z rozpyloną cieczą i jej oparami. Okulary ochronne zapobiegają dostaniu się chemii do oczu. Ważne, aby zarówno maska, jak i okulary szczelnie przylegały do twarzy i zapewniały optymalne zabezpieczenie.
Na koniec nakrycie głowy. Czapka lub kaptur kombinezonu powinien w zupełności wystarczyć, aby zminimalizować ryzyko powstałe przy pracy ze środkami ochrony roślin. Tak zabezpieczeni jesteśmy gotowi do pracy przy mieszaniu oprysków. Ważna jest także technika zdejmowania rękawic. Należy to zrobić w taki sposób, aby nie wywinąć ich na drugą stronę i nie skazić wnętrza. Przed ich ponownym założeniem warto za każdym razem się upewnić, czy nie posiadają dziur ani innych uszkodzeń mechanicznych. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że te wskazówki dotyczące stosowania i obchodzenia się ze środkami ochrony roślin przydadzą Wam się w codziennej pracy, a dodatkowo być może uchronią Was przed popełnieniem kosztownych błędów. Jeśli materiał się Wam spodobał, to koniecznie pamiętajcie zostawić pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A tymczasem ja się z Wami żegnam i do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale.